Cześć, dzień dobry. Po ostatnim naszym filmie, gdzie pokazałem Wam diagnostykę szczelności układu dolotowego w Volvo XC70 z silnikiem D5, tam była usterka pokrywy zaworów jako układ dolotowy. Natomiast było dużo zapytań odnośnie systemu, <clears throat> jak to sprawdzamy. Do tego wymagane jest urządzenie, które wytwarza nam dym i jednocześnie ciśnienie. To jest właśnie to urządzenie. Tutaj akurat mamy auto z silnikiem benzynowym 2.4, natomiast problem właśnie również jest w układzie dolotowym. No i w tym momencie urządzenie nam wytwarza ciśnienie, jak i dym. I ten dym możecie zauważyć, no pięknie wydobywa się. Michał, masz może lampkę? Poświeć tutaj lampką, będzie lepiej widać z tego. O, teraz widać idealnie. Wiesz? Jeszcze z tej strony. No i spod wtryskiwacza ten dym się wydobywa. Ciśnienie, jakie wytwarza urządzenie, <clears throat> to jest do mniej więcej bar. Także wystarcza, aby sprawdzić szczelność układu dolotowego. Jest bardzo pomocne, bardzo szybko sprawdza się układ dolotowy, pod warunkiem oczywiście, że nie ma innych punktów, z których to ciśnienie może nam ulatywać. Także tak wygląda urządzenie, tak wygląda cały system sprawdzania szczelności układu dolotowego w naszym serwisie. Dzięki, trzymajcie się.